Zbliża się koniec kampanii wyborczej przed pierwszą rundą wyborów prezydenckich. Negocjujemy ze służbami prezydenckimi powrót krzyża do korony orła w godle państwowym i usunięcie masońskich gwiazd. Osobą, którą szczególnie delegowaliśmy do tego, jest Andrzej Hadacz. Postawa Andrzeja Hadacza wzbudziła konsternację, lęk, przerażenie i złość wrogów ojczyzny, których, no właśnie, tak jakby odkryliśmy również w sztabie i Komorowskiego, i w sztabie Dudy. Okazało się, że jest człowiek w sztabie Komorowskiego, który podpisuje się odwróconym krzyżem, ale okazuje się, że również jest człowiek zbliżony do PiSu, poseł PiSu Joachim Brudziński, który kłamie na twój temat, Andrzeju. Tak?
No oczywiście, jak najbardziej, że kłamie i to w sposób perfidny i to takim językiem widać nienawiści. I nie tylko nienawiści, ale również i zazdrości, że jemu się jednak nie udaje spotykać z panem prezydentem, a mnie jakoś się udaje. I stąd też takie silne podejrzenia i przypuszczenia i oskarżenia pod moim adresem, że pod Pałac Prezydencki od dłuższego czasu, od samego początku yy, wysłał mnie prezydent Bronisław Komorowski, co jest oczywiście wielkim kłamstwem.
Oddajmy głos panu Brudzińskiemu. Oto jest materiał, który pochodzi z Superstacji.
Dlatego prawicowa opozycja co do byłego obrońcy krzyża nie ma wątpliwości.
Najprościej ocenić mianem, określić mianem klasycznego prowokatora. Dzisiaj odnalazł się u boku tych, którzy go tam naprawdę na krakowskie Przedmieście przed laty wysłali.
Wiele razy próbowaliśmy się skontaktować z samym Hadaczem, ale niemal od razu wyłączył telefon.
No tutaj akurat jest takie kłamstwo nie tylko pana Brudzińskiego, ale również dziennikarzy Superstacji. No jednak pan Gąbka tutaj przez nas jest, Arkadiusz Gąbka jest przeze mnie tu wywołany do, do tablicy.
Artur.
Artur, pan Gąbka, przepraszam, za, jeżeli pomyliłem imię. Mhm. Otóż y, y, Andrzej Hadacz podaje swój telefon, jest na Facebooku, jest w komentarzach, jest przy filmach Telewizji Narodowej. Andrzej Hadacz nie ukrywa się.
Oczywiście, że się nie ukrywam i kontakt ze mną jest.
A z Superstacji dzwonili do ciebie?
Właśnie, że nie, nie dzwonili. Nikt do mnie z Superstacji nie dzwonił. Jak państwo sami widzieliście, rzekomo jestem niedostępny, a numer telefonu oczywiście widnieje na różnych stronach.
Natomiast proszę zwrócić uwagę, co cenzurują ludzie z, i z Superstacji, i Brudziński, czyli ludzie od Dudy, co również cenzurują ludzie, niektórzy przynajmniej, od Komorowskiego. Cenzurują twój, Andrzeju, postulat, że domagasz się, że owszem, chętnie poprzesz Komorowskiego, jeżeli...
Oczywiście krzyż wróci do godła państwowego, do korony.
No właśnie. Natomiast tak, mamy dziwną sytuację, że i prawica, i tak zwana prawica, i lewica, czy tam tak zwane centrum liberalne, ukrywają informacje o tym, że Andrzej Hadacz chce powrotu krzyża do korony. Jeszcze, jeszcze tylko rzut oka na, e, jeszcze tylko rzut oka na to, co opublikował portal w polityce kropka p l. Tutaj właśnie też wypowiada się pan Brudziński, nie będziemy uczestniczyć w teatrze sztabowców Komorowskiego, yy, czyli oskarża, że Andrzej Hadacz jest sztabowcem Komorowskiego, co nie jest prawdą akurat. Yy, I tutaj yy, proszę bardzo, od, na wszelki wypadek ten artykuł tutaj publikujemy, będziecie mogli sobie Państwo to na stop klatkach obejrzeć. Ja tylko chcę zwrócić uwagę telewidzów Telewizji Narodowej, yy, yy, prawda, o tutaj na te słowa, co mówi Brudziński, palcem pokażę, proszę bardzo. To przecież nie kto inny, tylko Bronisław Komorowski rozpętał awanturę na krakowskim Przedmieściu, wysyłając tam właśnie takiego Hadacza. On dziś znajduje się na stronie pana prezydenta. Obecnie panowie robią sobie zdjęcia. Prawdą jest, że panowie robią sobie zdjęcia. Pochwalimy się, to jest jedno z ładniejszych zdjęć, które w tej kampanii zaistniały. Ja opatrzyłem je odpowiednim podpisem, że negocjujemy ze służbami prezydenckimi powrót krzyża do korony orła. Natomiast Brudziński, pan Joachim Brudziński, poseł R P, osoba, która powinna być prawdomówna, zataja inną ciekawą prawdę, że to nie Komorowski rozpętał awanturę na krakowskim Przedmieściu, ale naciskająca na Komorowskiego Gazeta Wyborcza. Przecież my pamiętamy, jak było w roku dwa tysiące dziesiątym.
Słynny wywiad dla Gazety Prezydenckiej, dla Gazety Wyborczej, którą udzielił właśnie sam ówczesny prezydent Bronisław Komorowski, że należałoby, w związku z tym, że żałoba narodowa się skończyła, że należałoby ten krzyż jakiś tam zrobić.
I Gazeta Wyborcza to opublikowała. My podejrzewamy, że te słowa wypowiedział nie od siebie, tylko naciskany.
Nie pod naciskami, oczywiście, że pod naciskami, jak najbardziej.
I teraz tak. Okazuje się, że tak, że pan Joachim Brudziński zataja rolę Gazety Wyborczej, zataja prawdę o krzyżu, o tym, że chcemy powrotu krzyża do korony orła.
A wrzuca mnie, że to ja rozpętałem tę właśnie e, wojnę, żeby ten krzyż e, po prostu został usunięty, co jest nieprawdopodobną manipulacją i kłamstwem. I ta sprawa nie zakończy się tak o, tylko ona będzie miała swój finał w sądzie, panie Brudziński. I niech pan szykuje gruby portfel na proces, bo ja panu tego nie popuszczę.
Oprócz tego, że ty możesz zwrócić się do sądu, do sądu mogą i powinni, i powinni zwrócić się e, ludzie ze sztabu e, pana Komorowskiego.
O materiały. Tak. My mamy te, ja mam te materiały, tak.
Jeżeli oni nie znajdą tego, co my znaleźliśmy w internecie, to ja im to udostępnię. Telewizja Narodowa jest hojna i mówi całą prawdę, nie będziemy tutaj nic ukrywali.
Natomiast właśnie oprócz procesu przeciwko Brudzińskiemu ze strony Andrzeja Hadacza powinien być, a nie ma, w trybie wyborczym pilny, głośny proces wyborczy sztabowców Komorowskiego. Na to czekamy i nie ukrywam, że ten film jest formą nacisku, żeby nie zwlekali. No przy okazji będą musieli powiedzieć prawdę o krzyżu w koronie orła. No a tutaj, jak widzimy, niekoniecznie tak się może wydarzyć.
Ja oczywiście, tak, tak.
Natomiast ja chcę powiedzieć o jednej rzeczy, że Telewizja Narodowa, tutaj jest taki materiał, proszę Państwa, Telewizja Narodowa zainspirowała innego kandydata, pana Brauna, i to jest nagranie z drugiego maja z soboty dwa tysiące, z soboty drugiego maja dwa tysiące piętnastego. Tutaj jest ksiądz Pęski w, w Zielonym Miasteczku Rolników. To jest ciekawe, że tak bardzo mało się mówi o tym Zielonym Miasteczku. On cały czas tam trwa, cały czas tam ludzie są. O, chociażby ten yy, Anonymous jest z Zielonego Miasteczka i pozdrawia. Yy, proszę Państwa, zwróćcie uwagę, to jest ten moment historyczny w kampanii wyborczej. Proszę bardzo, posłuchajcie. I bardzo dobrze, że ksiądz tutaj jest z panem Węgrzynem, bo z tego co wiem, pan jest oficjalnym szefem sztabu pana Brauna, tak?
Przewodniczący.
I GRZEGORZ BRAUN, gdyby został prezydentem, na pewno przywróciłby krzyż do korony.
Nie mam najmniejszej wątpliwości. Proszę zajrzeć do jego filmów, do wywiadów, do rozmów z nim. Proszę wejść na stronę grzegorz braun dwa tysiące piętnaście kropka com, kropka p l. Grzegorz Braun dwa tysiące piętnaście kropka p l. Jest to człowiek.
I jeszcze pani chciała coś powiedzieć. Proszę Państwa, to jest ten historyczny moment, gdzie nie tylko naciskamy sztab Komorowskiego, nie tylko ujawniamy poważne nadużycia, kłamstwa po prostu w sztabie pisowskim, ale tutaj udało się nam zainspirować pana Brauna. Jak Państwo pamiętacie z ostatniej debaty prezydenckiej, pan Braun publicznie powiedział, że powrót krzyża do korony się odbędzie, jeżeli on zostanie prezydentem. A no właśnie, czyli ten temat przedarł się do świadomości publicznej.
Do mediów.
Andrzeju, do mediów i ty jesteś tym pozytywnym bohaterem, który to sprawił. Chcę ci podziękować.
Ja przyjmuję podziękowania i cieszę się bardzo, że poszliśmy krok do przodu. Fakt faktem, że ta inicjatywa wyszła z moich ust po raz pierwszy, no a za nią poszli oczywiście, tak jak tutaj pokazane zostało, kandydat na urząd prezydenta, pan Braun, no i być może, że jeszcze jakieś inne środowiska pójdą za, w ten ślad.
No ale jak widać w PiSie nie bardzo chcą. W Platformie Obywatelskiej też nie bardzo chcą.
Zapytujemy się wszystkich i zwracamy się do katolickiego elektoratu, żeby bardzo uważał, głosując w tych wyborach. A wszystkiemu przygląda się i przysłuchuje Anonymous z Zielonego Miasteczka.
To tak e, mocno trzeba podkreślić, to jest taki ambasador, który po prostu nie chce się ujawnić i jest wielu ludzi, którzy obserwują.
Jeszcze pokaż, ambasadorze, co masz na piersiach napisane.
Patriotyzm to nie faszyzm, bardzo dobre hasło.